Bennet uznawany jest za jedną z najlepszych czterogwiazdkowych postaci w grze, a nawet często mówione jest, że jest sześciogwiazdkową postacią. Nie jest to bezpodstawne stwierdzenie ze względu na jego przydatność w prawie każdej drużynie i ogólną uniwersalność. Jest świetnym zbijaczem tarcz, pyrobaterią, burst supportem i healerem, a dzisiaj powiem wam dokładnie, jak go zbudować. Z pewnością jego największym atutem jest jego burst, który moim zdaniem jest jednym z najlepszych burstów w grze. Dostajemy za niego leczenie, bonus do ataku i całkiem potężne obrażenia, jeśli zdecydujemy się zbudować Benneta raczej w odwrotnym kierunku niż jako supporta. Bonus do naszego ataku skaluje się z bazowym atakiem Benneta, co oznacza, że wartość jest liczona jedynie z ataku, który Bennet posiada bazowo jako postać oraz z tego, który dostajemy z jego broni. Mówiąc w skrócie, bonus do ataku z artefaktów w tym przypadku nie jest doliczany do bazowej wartości, dlatego z reguły warto dać Bennetowi broń z najwyższym bazowym atakiem, jaką posiadamy. Bonus zostanie zaaplikowany, kiedy będziemy posiadać więcej niż siedemdziesiąt procent naszego życia, kiedy będziemy stać wewnątrz bursta. Leczenie z bursta skaluje się z maksymalną ilością H P Benneta i zacznie leczyć naszą postać do momentu, w którym dojdziemy do siedemdziesięciu procent naszego H P, a potem się zatrzyma. To można oczywiście zmienić kolejnymi konstelacjami, jednak o tym później. Nasz burst trwa przez dwanaście sekund, a jego cooldown wynosi tylko piętnaście sekund, więc mamy tutaj możliwość praktycznie ciągłego używania naszego bursta, a jego koszt wynosi jedynie sześćdziesiąt energii, może nie jedynie, jest to raczej średnia ilość. Jego Elemental Skill jest również bardzo dobrym i pomocnym utility skillem, mimo że zadaje przyzwoite obrażenia, to jego największym atutem tak naprawdę jest ilość energii, którą generuje i bardzo niski cooldown na pierwszym poziomie naładowania umiejętności. Mamy tutaj możliwość naładowania umiejętności kolejno do drugiego i trzeciego poziomu, co spowoduje zwiększenie obrażeń oraz cooldownu. I to tutaj jest stosunkowo ważne, jako że pierwszy poziom posiada zaledwie pięć sekund cooldownu i generuje takie same ilości energii co reszta poziomów, to zwyczajnie nie opłaca się używać naładowanego ataku ze względu na czas, który mamy w tym przypadku zwiększony. Jest to idealny skill do ładowania umiejętności, nie tylko Benneta, bo działa bardzo dobrze w przypadku łapania cząsteczek przez inne postacie Pyro w drużynie, no i jest bardzo dobrym zbijaczem tarcz przeciwników. Jeśli chodzi o pasywki, to tutaj mamy dosyć przydatną rzecz dla naszego Elemental Skilla. Rekindle zmniejsza nam cooldown o dwadzieścia procent, a ostatnia pasywka Fernoth zmniejsza cooldown o pięćdziesiąt procent, kiedy aktywujemy nasz Elemental Skill w obrębie działania naszego bursta. Kolejność levelowania talentów jest tutaj prosta i raczej oczywista. Chcemy jak najprędzej ulepszyć nasz burst, a potem zajmujemy się Elemental Skillem. Normal atak można totalnie olać.
Jak wspomniałem wcześniej, najlepszym wyborem dla Benneta są bronie z wysokim base atakiem. Tutaj, zaczynając od opcji free to play, mamy dwa najlepsze wybory dla Benneta. Przede wszystkim Prototype Rancor, który ma bardzo wysoki base attack i jest tak naprawdę najlepszym wyborem dla niego z darmowych opcji, szczególnie w endgame'ie, gdzie wchodzi tutaj ostry min-maxing, czyli chcecie skorzystać jak najbardziej ze wszystkich buffów i tutaj ta różnica w obrażeniach może być znacząca. Warto wspomnieć, że Blackcliff Sword ma taki sam potencjał z równym base attackiem, jednak trzeba go kupić za Star Glitter. Kolejną opcją jest Festering Desire, który posiada niższy base attack i Energy Recharge na substacie. Jest to dobra alternatywa kosztem bonusu do ataku, jednak jest to broń eventowa, której część z Was włącznie ze mną może nie posiadać i zdobycie jej aktualnie jest niemożliwe. Warto wspomnieć tutaj o alternatywach z Energy Recharge'em i jest to oczywiście Sacrificial Sword, który zagwarantuje nam sporo Energy Recharge'a oraz możliwość użycia naszego Elemental Skilla dwa razy, co wiąże się z dodatkowymi wygenerowanymi cząsteczkami. Drugą opcją jest Favonius Sword z podobnym atutem co Sacrificial, jednak tutaj mamy tak zwane białe cząsteczki, które pozwolą nam wygenerować energię. Osobiście nie polecam używać tych broni ze względu na znaczącą różnicę w bazowym ataku między nimi a chociażby Rancorem. Mogą być one dobrym wyborem, kiedy zaczynacie grę i posiadacie w zanadrzu którąś z nich lub kiedy macie problem z ilością Energy Recharge na substatach. Ostatnią opcją czterogwiazdkową, która przewyższa w wynikach Rancora, jest The Alley Flash. Jest to broń o najwyższym base ataku z czterogwiazdkowych broni, jednak wymaga od nas zwyczajnego szczęścia i zdobycia jej na banerze. Pięciogwiazdkowe opcje są tutaj różne, tak naprawdę każda pięciogwiazdkowa broń może być na nim dobra ze względu na wysokie base ataki, jednak dwie bronie tutaj wychodzą delikatnie przed szereg. Aquila Favonia z bardzo wysokim base atakiem oraz Skyward Blade, który jest moim zdaniem najlepszym mieczem dla Benneta. Oczywiście jest to moje zdanie i uważam, że tak jest głównie z tego powodu, że gwarantuje on bardzo zbliżone bazowe obrażenia do najlepszej czterogwiazdkowej alternatywy i w dodatku daje nam przyzwoity Energy Recharge. Jest to podwójna wygrana, jednak dla min-maxingu Ali oraz Aquila będą lepsze kosztem dodatkowego Energy Recharge'a. Tutaj wrzucę Wam małą tabelkę ze statystykami broni na dziewięćdziesiątym levelu i potencjalnymi bonusami, żebyście mogli zobaczyć, jak to dokładnie wygląda. No dobrze, przechodzimy do konstelacji. C jeden usuwa nam ograniczenie siedemdziesiąt procent H P, jeśli chodzi o bonus do ataku, o którym wspomniałem w sekcji umiejętności. C dwa zwiększa nasz Energy Recharge o trzydzieści procent, kiedy nasze H P spadnie poniżej siedemdziesięciu procent wartości. C trzy zwiększa poziom naszego Elemental Skilla o trzy, C cztery daje nam dodatkowy atak przy używaniu Elemental Skilla, to jest raczej mało znacząca konstelacja. C pięć zwiększa poziom naszego bursta o trzy levele, to jest najważniejsza konstelacja tuż po naszym C jeden. No i C sześć daje nam piętnaście procent bonusu do Pyro oraz sprawia, że nasi bohaterowie w obszarze bursta, którzy posługują się mieczami, włóczniami, claymorami, będą zadawać obrażenia od Pyro.
Jest to konstelacja pułapka, która może zepsuć wiele z naszych buildów lub uprzykrzyć nam życie. Polecam nie aktywować jej, bo nie ma z tego powrotu, chyba że dobrze wiecie, co robicie. Jeśli chodzi o artefakty, to tutaj o dziwo sprawa wygląda bardzo prosto. Najlepszym moim zdaniem wyborem jest tutaj pełny set Noblesse Oblige. Bennet chce często używać swojego bursta, a to gwarantuje nam bardzo fajne bonusy za czteroczęściowy set, czyli dwadzieścia procent bonusu do ataku dla całej naszej drużyny. Tutaj warto pamiętać, że Noblesse się nie stakuje, a to oznacza, że tylko jedna postać w drużynie zagwarantuje nam bonus do ataku. Dwuczęściowy secik daje nam dwadzieścia procent bonusu do obrażeń od bursta, co tutaj raczej nie zrobi nam dużej różnicy. Jeśli chodzi o main staty, to na goblecie chcemy mieć H P procent dla dodatkowych możliwości leczniczych wynikających ze skalowania się z maksymalną ilością H P. Podobnie wygląda z circletem, możemy tutaj użyć H P procent lub healing bonus, gdzie ta druga opcja może być troszkę lepsza. Jeśli chodzi o sandsy, no to tutaj mamy wybór między kolejnym H P lub Energy Recharge'em. Jeśli posiadacie mało Energy Recharge'a na substatach oraz posiadacie broń, która nie posiada Energy Recharge'a na substacie, to dobrym wyborem będzie właśnie Energy Recharge na sandsach. Jeśli chcecie tutaj troszkę więcej leczenia lub zwyczajnie nie posiadacie dobrych sandsów z Energy Recharge'em, możecie tutaj oczywiście użyć H P. Substaty wyglądają podobnie. Przede wszystkim chcecie znaleźć jak najwięcej Energy Recharge'a, żeby często i łatwo ładować swojego bursta, a następnie H P procent w ramach większego leczenia. Idealnie tutaj byłoby mieć jakieś dwieście do dwustu pięćdziesięciu, może nawet więcej Energy Recharge'a, żeby wszystko ładnie działało. No i na końcu, jeśli chodzi o teamy, no to tutaj sprawa wygląda całkiem prosto. Bennet może być tak naprawdę w każdej drużynie, nawet jeśli jest kontrsynergią, jak w przypadku Hu Tao. Jego umiejętności lecznicze, bonus do ataku i możliwość generowania potężnych ilości energii mogą przydać się w każdej drużynie. Szczególnie świeci w drużynach z Pyro Carry, na przykład w National Teamie z Xiangling i Raiden, Quick Swap teamach czy zwyczajnych kompozycjach pod Pyro reakcje, gdzie gwarantuje nie tylko swoje bonusy z bursta, ale też Pyro Resonance. Będę tym razem, y, Wam tutaj pokazywał konkretnych przykładów, bo mógłbym stworzyć naprawdę naście albo dziesięć teamów z Bennettem, a to niestety troszkę by trwało. No i słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, czegoś się nauczyliście, ewentualnie dowiedzieliście. Jeżeli o czymś zapomniałem lub coś ominąłem, no to napiszcie proszę w komentarzach. Napiszcie również, jaką postać miałbym ogarnąć w następnym odcinku. A na dzisiaj i na teraz to tyle. Dzięki wszystkim serdecznie za uwagę. Zapraszam jeszcze oczywiście na strumyki poniedziałki, wtorki, czwartki, soboty od godziny osiemnastej, osiemnastej na serwisie Twitch T V. I z mojej strony to tyle. Dzięki jeszcze raz serdecznie za uwagę, szerokości i do usłyszenia.